Witam Was bardzo gorąco i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. W dzisiejszym filmie przychodzę do Was z kombem na maksa. Kombo na wypasie dla każdego typu skóry, jeżeli chodzi o maksymalną odbudowę, regenerację, jak i również odbudowę bariery hydrolipidowej. Kombo będzie wyłączone tylko i wyłącznie też dla osób, które są uczulone na produkty pochodzenia pszczelego. Także tutaj zdecydowanie to trzeba głośno powiedzieć. Kombo będzie nawadniać, nawilżać, działać antyoksydacyjnie i przeciwzmarszczkowo, stymulować produkcję kolagenu, elastyny, kwasu hialuronowego i fibroblastów. Będzie również bardzo mocno skórę naprawiać. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Więc myjemy skórę. Kombo jest na dzień, jak i na noc, e, aczkolwiek no bardziej bym preferował, abyście ostatni produkt no, używali na noc, e, więc zmieniam. Kombo na noc. <laughs> Tak będzie najbezpieczniej, tak będzie e, najlepiej. E, słuchajcie, przystępujecie do demakijażu, czyli do zmycia S P F-u, do zmycia produktów e, z twarzy makijażowych, kolorowych, żeby wszystko skór-, dokładnie ze skóry oczyścić. Jeżeli skóra już wasza jest umyta i oczyszczona, to oczywiście na osuszoną skórę, no oczywiście po umyciu, aplikujecie ten tonik od Bielendy. Revital Derm. Oczywiście wiemy, że P D R N to jedna wielka ściema. P D R N nie, nie regeneruje, nie odmładza, nie liftinguje, nie odbudowuje B H L. P D R N nie wnika w skórę, osiada się na powierzchni i daje tylko taki pozorny efekt nawilżenia. Aczkolwiek w tym produkcie nie mamy tylko i wyłącznie marketingowego P D R N-u, ale mamy polipeptyd sześćdziesiąt dziewięć, biotynę, także jak najbardziej. Mamy tutaj hydrolizowany kolagen, który też nie wnika, a osiada się na powierzchni w skórze, na skórze. Aminokwasy ryżowe, L-prolinę aminokwas, beta-glukan. Także mamy tutaj bardzo silne połączenie składników aktywnych. No i od razu powiem, że jeżeli e, jesteś w ciąży bądź w trakcie karmienia piersią, no to tego toniku użyć niestety e, nie można, ponieważ zawiera fenoksyetanol. Nakładacie ten tonik w ilości jednej dozy, nawet dwóch, możecie troszeczkę zaszaleć, na skórę, wklepujecie go, ale nie pozostawiacie go do całkowitego wchłonięcia. Wasza skóra ma być mokra od tego toniku. Również strefa wokół oczu tym tonikiem jak najbardziej ma być objęta. Później aplikujecie serum z kwasem hialuronowym. Oczywiście kwas hialuronowy nie wnika, osiada się na powierzchni, aczkolwiek to serum Iwostinu jest fajnie nośnikowe. Może też opcjonalnie być to mm, tak na szybko serum Bielenda Skin Clinic, Spoko, z kwasem hialuronowym. Może to być czysty kwas hialuronowy, też nie ma żadnego problemu. Albo kwas hialuronowy Nacomi Next Level, też nie ma żadnego problemu. Aplikujecie w ilości dwóch pompek w przypadku tego Iwostinu na przykład, a w Nacomi, w przypadku Nacomi jedna pompka na tą mokrą skórę od toniku Revita Derm. Wklepujecie, ale nie pozostawiacie do całkowitego wchłonięcia. Kwas hialuronowy nie ma prawa się całkowicie w Waszą skórę wchłonąć. Później aplikujecie na twarz, szyję, dekolt i pod oczy moje najnowsze serum Kacper Skin Resveratrol Serum, które jest napakowane peptydami, stymulatorami kolagenu, fibroblastów, elastyny, jak i również bardzo silnie antyoksydacyjne, mając na względzie magiczną moc resveratrolu. I to serum akurat moje aplikujecie w ilości jednej pompki. Ja Wam pokażę, ile to jest jedna pompka, bo ja wiem, zresztą ja też lubię przesadzić. To jest jedna pompka i patrzcie, pomimo tego, że to jest bardzo wodna konsystencja, dlatego macie wydajne, wydajność, jeżeli chodzi o e, aplikację, no bo produkt jest po prostu żelowo-wodny, więc nie jest on gęsty, zbity, że on Wam się rozmieści tylko tutaj i tu Wam zabraknie. Nie ma takiej możliwości. Dzięki temu, że jest właśnie on wodno-żelowy, on Wam się bezproblemowo rozmieści na całej skórze. Opcjonalnie, opcjonalnie zaznaczam, że jeżeli Wam by brakło, to pół pompeczki. Już nie dokładać jednej całej, pół pompeczki. I rozprowadzacie ten produkt również na skórze, na ten kwas hialuronowy i nie pozostawiacie do całkowitego wchłonięcia, tylko do wchłonięcia na poziomie osiemdziesiąt procent, czyli że prawie wchłonięte, ale jednakże nie całkowicie. Tylko tak troszeczkę jeszcze taka warstewka ma pozostać na skórze. No i wtedy przystępujecie do domknięcia pielęgnacji i tutaj mamy bardzo fajny produkt, który Wam omawiałem, czyli Gorvita maść propolisowa, czyli rekonstruktor bariery hydrolipidowej, bardzo silny regenerator i dlatego właśnie tutaj również powiedziałem o osobach uczulonych na produkty pochodzenia pszczelego, że dlatego to kombo nie będzie dla takich osób. I oczywiście jest to produkt treściwy, ale nie tłusty, nie jest to smalec. Maść propolisowa również była szczegółowo omawiana u mnie na kanale. Jest to produkt bardzo mocno regenerujący, bardzo mocno nawilżający, łagodzący zaczerwienienia, podrażnienia, nadwrażliwość skórną, jak i również w połączeniu z resweratrolem i peptydami, z nośnikowym kwasem hialuronowym, z biotyną, alfa beta, z biotyną, peptydami, beta-glukanem, aminokwasami ryżowymi. Zobaczcie, ile mamy wdrożonych składników aktywnych o różnej mocy działania.
Czyli macie tutaj tak naprawdę od pierwszego etapu aplikacji mocne nawodnienie i mocne nawilżenie. Później boostujecie to nawilżenie, ale pod względem powierzchownym, kwasem hialuronowym, ale on już pełni funkcję przepuszczacza składników aktywnych. Później boostujecie swoją skórę resweratrolem, peptydami i kompleksem antyoksydacyjnym, czyli wywołujecie odpowiedź kolagenu, fibroblastów, elastyny, kwasu hialuronowego. No i później przyczyniacie się do maksymalnej rekonstrukcji bariery hydrolipidowej i bardzo mocnego zregenerowania skóry maścią propolisową. Jeżeli nie macie tej maści propolisowej, opcjonalnie, choć bardzo bym rekomendował ten produkt z tego względu, że on jest przy każdym typie skóry idealny. Także czy masz skórę trądzikową, czy masz skórę łojotokową, czy masz skórę przetłuszczającą się, on będzie bardziej idealny, tak? Mm, opcjonalnie można użyć kremu Uzdrowisko Lipid Barrier Essence, ale on nie jest dla skóry tłustej trądzikowej. Więc te skóry akurat mogą o nim zapomnieć, ale muszą włą- i muszą włączyć sobie wtedy Gorvitę. Słuchajcie, modyfikacja tego kombo innym kremem może dać troszkę inny efekt. Albo słabszy, albo po prostu mniej zauważalny. Nie po to tworzę komba, aby tutaj mieszać, ponieważ z takimi połączeniami działa to najlepiej. I to są efekty, o których właśnie mówię i mogę zagwarantować, tak? Bo na przykład, jeżeli tutaj nastąpi jakaś zmiana czy coś i tak, to już nie jest ten sam efekt, bo to nie jest już podłoże tych samych składników aktywnych. To już jest zupełnie wtedy inna mieszanka, to jest zupełnie inna pielęgnacja wtedy. Także mm, ewentualne modyfikowanie może wpłynąć znacznie na uzyskiwany rezultat, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry. Takie kombo jest dla każdego typu skóry celem maksymalnego nawodnienia, nawilżenia, działania antyoksydacyjnego, przeciwstarzeniowego, odbudowującego B H L, łagodzącego podrażnienia, zwłaszcza jeżeli jesteście w trakcie kuracji retinoidami bądź kwasami. Także otrzymujecie tutaj taki pełen starter pack, jeżeli chodzi o działanie. E, takie kombo może być używane codziennie, nie ma żadnego problemu, pod warunkiem, że masz naprawdę zminimalizowane rytuały pielęgnacyjne. A jeżeli Twoje rytuały pielęgnacyjne są na tyle duże, że po prostu masz dużo preparatów aktywnych, dwa razy w tygodniu. Dwa razy w tygodniu i lepiej stosować pod rząd, aby po prostu dostarczyć skórze bardzo dużej składni-, bardzo dużej ilości składników aktywnych, żeby tą skórę nasycić. I wtedy to działanie jak najbardziej będzie zauważalne. Także mam nadzieję, że moje kombo Wam się spodobało. Będzie ono bardzo aktywne, bardzo nawilżające, bardzo otulające, bardzo łagodzące skórę.
Także korzystajcie. Oddaję do Waszej dyspozycji Wam kombo, które jest pewniakiem, które działa, które daje zauważalne rezultaty. Także jak najbardziej życzę Wam cudownych efektów. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam cudowną energię. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. No i widzimy się w następnych filmach na kanale już niedługo. Także dziękuję Wam ze szczerego serca. Kocham Was bardzo. Baju, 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 bye.